Dzień dobry, dobry wieczór. Dobrze znana nam Mazda dwójka. Świeci kontrolka. A ta właśnie, nie wiem, co to jest, ESP? ESP chyba. Przy takim przebiegu. Nie wiem, z 1000 km temu się zapaliła. Będziemy wyciągać pompę ABS-u. Wysyłać do firmy, która zajmuje się regeneracją tego typu pomp oraz montować. A pompę ABS-u mamy tutaj. Tutaj mamy pompę ABS-u. No nic. Robimy. No dobra. Ta i tamta szły od tej strony. Ten gruby tutaj na zewnątrz i po zewnątrz z drugiej strony też jest gruby. Tu jest cienki, a tu jest cienki. Taki troszeczkę zmasakrowany, bo nie chciał puścić. Dobra, idziemy dalej, wykręcamy pompę. Tutaj sobie zrobię tak.
A to świecić tak czy nie świeci?
No dobre, dobre. Świeć, nie? I tu ma takie numery. Nie, tak <laughs> samo muszę nagrać film niestety. E13, Boże. Fomoco. Tu jest myślnik normalnie. Dobra.
Ale to musi ona chodziła, nie?
No ona pójdzie do domu zaraz. No dobra, jedziemy dalej. Pompa ABS-u. Firma ZM Service. Zaskoczyli mnie trochę, bo pompa była na wczoraj. Czyli w sobotę włożyłem do paczkomatu, a w środę już ją miałem. W poniedziałek dopiero wiadomo, że wyszła, a w środę już ją miałem, więc bardzo szybko robią. Dożywotnia gwarancja, czujnik ciśnienia A na pompie ABS-u. Nie wiem, co oni tu robią. Przysłali, tak? Ja sobie jeszcze porównam tylko numery, czy to jest moja pompa. Koszt takiej naprawy to 630 zł. Do tego musimy doliczyć naszą wysyłkę do nich, bo oni biorą 600 plus 30 za wysyłkę pobraniowo, czyli około 650 zł nas kosztuje regeneracja takiej pompy. Z ZM Service, nie wiem, to jest Ozorków czy coś takiego. Teraz tak, świece. Świece zapłonowe. Co proszę, jedna już zginęła, tak żeby było ciekawiej.
Świece w tym samochodzie są świecami irydowymi. Złap na ostrość. No nie złapie ostrości chyba. O, teraz. Są to świece irydowe. Wymiana co 120 tysięcy kilometrów, nigdy nie wymieniane. Auto właścicielami ojciec jest od początku. Dlatego ma 105 tysięcy, wymienimy, bo przy okazji tu całość. To mnie zaskoczyło, całość rozebrać, to mnie zaskoczyło, że komputer jest na silniku. To trochę taka kontrowersyjne miejsce, jeżeli chodzi o montaż komputera. Dobra, wymieniamy świece. Nowe wyglądają tak. Kupiłem NGK. Bo w winie wychodzą, że tu mają być normalne świece. Natomiast są irydówki na pewno, bo je widzę. Nowe wyglądają tak. Stare wyglądają tak. Przyszedł po prostu czas na ich wymianę i tyle. No. Fomoko. <laughs> Dzwonię do sklepu. Fomoco tutaj piszę. Dzwonię do sklepu. A doradca mówi, że takich to ci nie załatwię. Mogę ci załatwić NGK albo Boscha. A mówię, to NGK biorę. Moment dokręcania świec czternastek to 28 Newta. I tyle właśnie dokręcimy naszym John Swake'iem. Te gumki mi się tutaj powywijały. Trzeba na to zwrócić uwagę, żeby je poprawnie założyć. Da. Jak jest zimno, to mi tam... Dobra, pompa siedzi, ja nie mówię, że prosto wychodzi. Tutaj będziemy musieli troszeczkę pozaprawiać to. Troszkę albo po... Nie, to się chyba spoleruje. Bo troszkę tu było ciasno, ale co miałem, kurwa, silnik opuszczać? Nie przesadzajmy też. Taki, <laughs> przepraszam, bo tatuś dzisiaj ze mną. Taki zestaw klucz, śrubek. No musimy je po prostu poskręcać. Tutaj jest czternastka. Teraz już ją biorę. Czy to jest dwunastka? Dwunastka to jest. Dobra. Teraz tak, jak mamy pompę wstępnie zamontowaną tutaj na śrubkę, tam na śrubkę przykręcone, to dopiero usuwam sobie te kołeczki, żeby tam syf jakiś po prostu nie naleciał. To hamulce jednak to trzeba uważać, zachować jakąś czystość. No to odpowietrzamy.
Olej masz, no?
Płyn mam, no, kupiłem.
Płyn masz.
No to odpowietrzamy. Myślę, że pompki nie będę odpowietrzał, ponieważ tu nic nie rozkręcałem. Zacznę od odpowietrzenia pompy ABS-u.
Usunę płyn stary ze zbiorniczka najpierw, naleję nowego. No z koła już pozdejmowałem, odpowietrzniki się popuściły. No ale najpierw będziemy musieli odpowietrzyć pompę ABS-u. Tak ja bym to zrobił. A następnie, dlatego że to jest auto z ABS-em, zaczniemy od koła najbliższego ABS-owi, pompy ABS-u. Czyli najbliższym kołem jest koło prawy przód. Różnie to ludzie podają, jedni od tyłu, drudzy od przodu, jedni od lewych, drudzy od prawych. Ja myślę, że najpierw jest koło najbliższe pompy ABS-u, potem drugie koło przednie, potem tylne prawe odpowietrzymy i tylne lewe. Działamy. Teraz tak, zbiorniczek tu wypiąłem, wymyłem go całego w środku. Tam był jakiś syf w środku, więc polecam to zrobić. Taką butlę mam. Ona tu po prostu sama będzie z tego dozowała płyn hamulcowy. No i jeszcze z tą butlą jeszcze mi się układ hamulcowy nie zapowietrzył, więc ona jest po prostu taka dobra, ją polecam. Teraz tak, przewody hamulcowe to są te, wychodzą tutaj z pompy. To są te dwa grube, które są tutaj. I one dochodzą tutaj na górę. To jest ten, dwa skrajne. I je po prostu będę odpowietrzał. Myślę, że je odpowietrzę. To kurde nie wiem, zobaczymy, też chyba trzeba by było odpowietrzyć. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale te też chyba poodpowietrzam i dopiero będę przy kołach odpowietrzał dalej, nie? W sumie to od razu wymienię płyn, bo ten płyn ma inny kolor, tamten ma inny kolor, więc taki ten jest jaśniejszy, tamten ciemniejszy, to wymieni się od razu płyn hamulcowy. Płyn hamulcowy kupiłem sobie TRW. Dobra, odpowietrzyłem pompę ABS-u, tyle mi zeszło tego płynu hamulcowego. Włączę wam tutaj światło jeszcze. I muszę mówić bardzo szybko, żeby tam nie słychać było muzyki. No kurde, wydaje mi się, że nie cieknie już, zaraz zobaczymy, może przetestujemy sobie, bo tak coś syczy jakby mi tutaj, nie wiem o co chodzi. Zaraz zobaczymy, o co tu mu chodzi. Właśnie czy muza, chcemy zarobić bazylion. A kurwa, włączę światło. A my co tu składamy i odpowietrzamy. Pompę uznaję za odpowietrzoną. Muszę jeszcze sprawdzić, czy nie ma wycieków, myślę. Umyłem ją zmywaczem do hamulców. Tak, chciałem pokazać to. To wydaje mi się, że to powinno się tak jakoś otwierać, tak? I wyciąga tutaj takie dwa, kurde. Te bolce dwa. Te dwa jakoś tu wyciąga, chyba nie wiem. Jakoś tak tu się chyba to dzieje. Nie wiem, no ja to od tej strony... Gdzie to jest? Od tej strony to wyszarpałem. Nie pękło, nic się nie stało. Da się też tak zrobić. Ale od tej strony chyba się to otwiera po prostu.
Pul, o proszę, napiszę. Pociągnij. Diagnostyka komputerowa po naprawie. Wszystkie były na czerwono tam wcześniej. Natomiast został tylko ten. Zapisywanie przypadków zdarzeń pełny i zablokowany. Brak objawu, nieciągły. Nieciągły, czyli olewamy go, kasujemy i cześć. Dobra. Wyjdziemy. Jeszcze raz mu zrobimy diagnostykę komputerową. Zobaczymy, czy po odpaleniu ona wraca, czy po prostu ona po prostu wraca. A tak w ogóle to zapalę światło. Kończymy projekt. Coś tam przemyłem. Coś tam przeczyściłem. Pompa ABS-u sucha. Nie ma tam jakichś wycieków z niej. Kontrolka od ESP od razu się nie świeciła. No nic, auto wraca jutro na olej i filtry, albo to będzie po weekendzie. Auto nas wróci. Zostało dokręcić koła, pozakładać kołpaki, przejechać się, zobaczyć, jak chodzi. Tyle z tej naprawy. Z naprawy oczywiście ABS-u, bo jeszcze dojdzie do tego filmu normalna eksploatacja, czyli olej i filtry. Mamy jazdę próbną. Jak widać, kontrolka już nie świeci. Od trakcji, od kurwa nie wiem czego, SP, trakcji. Więc jest dobrze. Dzisiaj jest piątek. <laughs> Zły początek. Mieliśmy... To jest też tak mnie było. Dzisiaj po prostu... Miałem dzisiaj nie robić tego przeglądu, a jednak go robię. To się wszystko widzę, że zmienia w kalejdoskopie. No ale jak wjadę Toyotą, to Toyota tam myślę, że dłużej zostanie. Więc stwierdziłem, że po prostu wolę zrobić najpierw, wolę przyjechać sobie na Mydlicę po Mazdę. Zrobić Mazdę, bo tu jest olej, filtry i wycieraczki przód, bo zauważyłem, że prawa w ogóle już nie zmazuje.
O kurde, zaczęła zmazywać. Kurczę, no to takie jest kontrowersyjne już teraz. Wczoraj nie zmazywała, no jechałem drogą, wczoraj prawa w ogóle nie zmazywała ani trochę. Więc stwierdziłem, że po prostu je wymienię. Auto jest z 2011 roku. I te wycieraczki przednie też są z 2011 roku. No takich rzeczy chyba już nie robią. Te wycieraczki pokażę później, mają taki, nie jak to się nazywa, deflektor, czy że powietrze po prostu, pęd powietrza dociska je jeszcze do szyby. Nowych takich nie uraczysz. To kupiłem banany, założyłem banany i tyle. No. Co tam jeszcze? Nic. Olej, filtry wymienimy. Kabinówka tym razem jest. Kabinówka, nie? Ogólnie do tego auta. Przez 3 lata, kurwa, była niedostępna, była węglowy. Nie był niedostępny. Ani smogówka, ani węglówka nie było takie dostępne. Se wyobraźcie, że teraz jest. Nie wiem, albo się tym doradcom w Intercarcie nie chciało szukać, albo ja nie wiem, no papierówkę zakładałem cały czas, zresztą wyciągniemy, zobaczycie, że jest papierówka. A teraz kabinowy jest i to też jest jakieś tam, nie wiem, 40 zł chyba za ten filtr, więc też nie jakieś pieniądze, więc lepiej, ja polecam po prostu założyć sobie węglówkę. To jest twoje auto, to nie ma co oszczędzać. Dobra, kończę to, bo jadę i obydwie ręce mam zajęte. Takie podsumowanie jeszcze tej naprawy tej pompy ABS-u. W sumie ja ją tylko wymontowałem, zamontowałem i wysłałem, przyjąłem to wszystko. Podsumowanie naprawy w sensie podczas montażu, odpowietrzanie dokładnie. Odpowietrzyłem najpierw pompę ABS-u, a potem odpowietrzałem koła. I powiem szczerze, że kurde nie zauważyłem, żeby jakakolwiek bąbelek poleciał z trzech kół. Poleciał bąbelek tylko z koła lewy tył. Lewy tył jest tutaj, tak, bo to jest ostatnie koło. Ostatnie koło, które odpowietrzałem, to było koło lewy tył. I z niego poleciał bąbelek i jeszcze było słychać ten bąbelek, jak tak po prostu zabulgotał.
Natomiast wszystkie trzy pozostałe koła nic nie bulgotało, nie? Nic jakbym, nie wiem, dobrze odpowietrzył pompę, nie wiem. No mnóstwo, no liter, przetoczyłem mu liter ogólnie, litr płynu hamulcowego. Mówię w razie czego, bo nie ma tych bąbelków, nie ma tych bąbelków. Trzecie koło było prawy tył, też nie ma tych bąbelków, nie ma tych bąbelków. No i w końcu na szczęście jakiś bąbelek się pokazał, nie? No ale hamulce są dobre. Działają. Działają w zasadzie tak jak działały, więc tylko jedyna różnica jest taka, że nie świeci nam kontrolka na desce. A tak to wsio radno. No i oczywiście działa ten system, nie od trakcji. A jechałem wczoraj, bo oczywiście nie była czarna droga jak teraz, tylko bo najebało u mnie nawet, nie wiem, na Polsacie czy tam na TVN-ie mówili dzisiaj, że w nocy były bardzo duże opady, atak zimy, co da cudawianki tam. Piątek, dzisiaj jest, nie wiem, 10 grudzień? 10 grudzień chyba dzisiaj jest. I brałem go na przykład sobie go tak, no rzucałem bokiem, nie? Ręka i na bok, że, no to powiem szczerze, że trakcja działa, bo jak na przykład rzucałem go na lewą stronę, to prawe tylne koło wyhamowywało mnie. Tylne chyba albo przednie, ale z prawej strony czułem coś bardziej, nie? Że coś tam się po prostu dzieje. No i kontrolka oczywiście świeciła, że coś tam działa. Dobra, jedziemy na zielonego. Oj, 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 oj. Musimy zawsze uważać. Widzieliśmy czarna droga, a teraz wjeżdżamy na białą drogę. Polecam zwolnić, bo teraz nacisnę na hamulec. ABS i proszę, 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 co się dzieje. Bokiem lecimy, bokiem lecimy, <laughs> kurwa sami, ja pierdolę. Krzywa droga, śliska jak skurwysyn. I człowiek, powiem szczerze, że może się zdziwić. Jedzie, jest czarna droga, a potem wjeżdża na białą i na hamulec. I chuj. I niespodzianka, nie? Leżymy w rowie. Mazda 2, 2.11 rok, normalna eksploatacja. Tak przy naprawie tej pompy ABS-u rzuciłem okiem. Ostatni przegląd przegapiliśmy po prostu, był w czerwcu zeszłego roku. Tu nic nie ma. Więc po prostu wymienimy, lejemy tutaj olej Valvoline'a. Nalejemy Valvoline'a i tym razem 5W30, 5W30. Filtr oleju, filtr na dół. Kabinówka, tym razem, tak jak mówiłem, jest węglowy, zajebiście. No i powietrze. Powietrze jest zajebiście, bo to jest przecież sekunda.
Tak to ja lubię robić. Powietrze w ciągu sekundy jest wymieniony, więc montażu nie będę pokazywał. Kabinowy. Kabinowy wydaje mi się, że jest w środku. To zaraz tam będziemy. Kabinówka jest tutaj. Jeden kołeczek. Cztery śrubki. Potem od takiej klapeczki. Gdzie ta klapeczka? Tutaj. No i wkładamy. No i był włożony tak. Gdzie to jest? O, to było na górze, bo to musimy kierunek powietrza. Tak był włożony na górę, a ten dolny był tutaj. Dobra, zakładamy. No i kabinówce. Kabinówkę w ogóle zajebiście wymienić. W ciągu sekundy to się robi. No ale przydało właśnie. Właśnie przyszedł czas na ją wymianę, na wymianę tej kabinówki, bo jak widać, to jest papierówka zajebana jak... Dobra, olej. Przed wymianą oleju oczywiście sprawdzamy sobie stan oleju. Ja sprawdziłem to wczoraj, było na full. Wyjmujemy bagnet, czy popuszczamy korek, żeby tam nie było jakichś tam, nie wiem, podciśnień albo czegoś tam. Chujowo potem zlatuje ten olej, jak tego nie zrobimy. Dobra, podnosimy auto. Olej, filtr klucz 19. Filtr oleju też jest w tą stronę do góry, czyli też sobie go zalejemy olejem przed montażem ten nowy. No i po robocie. Olej zakręcony. Na filtrze oleju, jak wykręcimy stary, musimy sprawdzić, czy jest na nim uszczelka. Jeden przypadek taki widziałem, gdzie no, świeżak robił, ja też byłem wtedy świeżakiem. Świeżak robił, nie zauważył, że uszczelka została. No i wyciek był niestety oleju. Tutaj korek zakręcony. Podkładka miedziana tutaj jest. Uszczelni. Dobra, jedziemy w dół, nalewamy olej, wymieniamy wycieraczki. I na dzisiaj z tym autem, w sumie już z tym autem już jest koniec. Będziemy robili następnie Yariskę. Tutaj mamy fajnie, bo 4 litry sobie napisałem, że wchodzi do tego silnika 4, od razu wlewamy bez pierdolenia, mierzenia. No i w zasadzie tyle. Wycieraczki robimy. Płyn do spryskiwaczy wymieniony na zimowy. Dolałem płynu do chłodzenia. Co tam jeszcze? No ten to wczoraj uzupełniałem od hamulców, jak robiłem hamulce. Olej wymieniony, światła posprawdzane ma wszystkie.
Wycieraczki, wycieraczki i kończymy projekt. Radio muszę włączyć, bo YouTube mi potem wytnie muzykę razem z tym, co mówię. Ten koniec projektu. Te wycieraczki też, kurde, nowe. Ale od tej strony się trzeba je tak podważyć. Dopiero to wychodzi, tam się coś przekłada. No są tam takie jakieś niuanse. Siemanara, pozdro. Przypominam o linku do cashbacku 150 zł. Jak kończy wam się ubezpieczenie, możecie tam wejść przez mojego linka. Dostaniecie zwrot na konto do 30 dni 150 zł. No i subskrybujcie mój kanał. Jak oglądacie, to też subskrybujcie. Pozdrawiam. Poprawa po kijowym mechaniku.
Świecić to, żeby...
Świetnie. Ten przewód jest dłuższe to. Jak zacząłem na filmie, to on powinien być z tyłu, a tamten powinien być z przodu. Taka drobna poprawka. Oczywiście przekręciłem. Podczas odpowietrzenia powiem szczerze, że ani bąbelek kurwa nie poleciał. Przekręcałem te kurwa dwa przewody i ani bąbelek kurwa nie poleciał. Teraz sprawdzam, czy jest sucho. Sucho jest. Tyle. Płynu hamulcowego na maksa. Tak wam jeszcze pokażę, że działa. Teraz jestem w bramie, więc teraz znowu nie widzicie i to jest takie kurwa. Uwaga. I pasy. Że działa ta kontrolka po prostu od ESP, nie?